Dzień dobry, kochani. Tak, jest za 20 dziesiąta. A dlaczego ja w łóżku? Mało tego, że w łóżku, to dlaczego w tym pokoju? A to dlatego, że mamy małe bobasy. O, patrzcie, takie małe bobasy. Kluski mamy. I mamusie. Ja wyglądam, jak wyglądam, dlatego, że poród zaczął się dokładnie o 12 w nocy. Było tak, że ja właśnie poszłam spać szybciej, no bo po basenie, już Wam mówiłam, nie? Byłam po tym basenie i tak wiecie, i mnie, mówię, tak zmogło, obejrzeliśmy z Arturem film i to było, słuchajcie, jakoś koło 11. Ja mówię, a idę spać. I poszłam spać i budzę się o 12, bo Ginny to jest w ogóle, to jest córka Emilki, którą sobie zostawiliśmy, jedna z tych dziewczynek, którą sobie zostawiliśmy, tych kotek. No i po prostu, wiecie, jak ona dostała skurcze, ja mówię, aha, dobra, no to na baczność. Także to była 12 w nocy. Ja wiedziałam, że ona będzie w sobotę rodziła, no ale nie myślałam, że z piątku na sobotę o 12 w nocy <laughs> zacznie rodzić. No ale tak ostatnio też Emilka tak rodziła właśnie o 23 zaczęła, nie? Z tego co pamiętam. Czy to była Leila? Chyba Emilka. No i wiecie, i po prostu poród się zaczął o 24. O 3 już były wszystkie maluchy, czyli cała szóstka silna, zdrowa na świecie. No ale tak naprawdę poszłam spać za 15 szósta, bo wtedy jeszcze od ostatniego dziecka trzeba podać, wiecie, oksytocynę i jeszcze trzeba poczekać najpierw 2 godziny po dziecku trzeba dać ten zastrzyk, potem trzeba jeszcze poczekać z te 40 minut do godziny, czy coś się jeszcze urodzi. No ale tutaj już nie przyszły żadne skurcze, tylko się oczyszczała, więc przed 6 tak naprawdę poszłam spać. Znaczy poszliśmy, bo Artur był ze mną. Artura obudziłam też. Artur praktycznie wcale nie spał, bo on tam Później poszedł spać, więc on tam spał może z pół godziny. Ja mu mówiłam, żeby poszedł spać, nie wiem, chyba o 3:00 mu mówiłam, ale on nie chciał. Mówi, ja będę tu z tobą w razie co, wiecie, jeszcze poszedł szybko w piecu napalić. Gdzieś tak o 1:00 poszedł w piecu napalić, no bo już, ale no niestety musiał już od nowa napalić, bo rozpalić, bo już zgasł ogień. No więc napalił w piecu, jak ja sobie tutaj rodziłam, także no Ginny była naprawdę dzielna, pięknie było po prostu, wiecie, taka kochana jest, jest cisza, jakby maluchów w ogóle nie było. No, także sobie teraz pospałam, jest za 20 dziesiąta. Troszeczkę pospałam, ale już nie mogę spać. Idę pod prysznic, bo ja w ogóle, słuchajcie, spałam w innej bluzce, teraz tą ubrałam, ale muszę się przebrać, muszę wziąć prysznic. Bo w ogóle tak ciepło było, no, że no nie mogłam wyleżeć w bluzce od piżamy z długim rękawem i spodnie w ogóle zdjęłam, bo mi tak ciepło było, skarpety zdjęłam, jak nie ja, przypomniały mi się tropiki, nie? Jak latem, jak 40 stopni jest. No ale jak są maluchy, to trzeba, to one muszą mieć ciepło. No, ale dałam już im kocyk elektryczny, także później ewentualnie im podłączę kocyk. Na razie jeszcze nie trzeba, bo jeszcze jest ciepło. No i dzisiaj to będzie właśnie taki dzień, nie? Muszę wypić kawę. No. Nie wiem, może później jeszcze po południu się trochę położę, żeby trochę odespać, ale no, ale fajnie, cieszę się. Maluchy silne, zdrowe, wszystkie. Ginny naprawdę sobie świetnie poradziła. I jestem z niej dumna i cieszę się bardzo, że wszystko dobrze. Także już mogę spać spokojnie. No, a tymczasem idę pod prysznic, bo może się obudzę troszkę. <laughs> Jestem nieprzytomna. Jeszcze telefon mi spada. Słuchajcie, wzięłam prysznic, wysuszyłam włosy i chciałam Wam powiedzieć, wczoraj sobie uświadomiłam wieczorem, zanim poszłam spać, jak sobie zmywałam buzię i myłam ząbki, że zapomniałam kupić Nie wiem, na co to. <laughs> Zapomniałam kupić piankę do mycia buzi w Biedronce. Ja nie wiem, jak to się stało, bo ja patrzyłam na listę zakupów w telefonie, jak byłam w Biedronce. <laughs> No ale ja nie wiem, czy oczy mi się zamknęły. Po prostu, nie wiem, przeczytałam pianka i no. I nie wiem, co dalej. Także nie mam pianki, ale to nic, następnym razem kupię. I tak za chwilę trzeba będzie pewnie pojechać na jakieś zakupy, więc kupię. No, nie użyłam dzisiaj termoochrony do włosów i też nie nakładałam odżywki tak, żeby z nią siedzieć, tylko taką, wiecie, pik, pik, tą gliskura, tak, gliskura popsikałam przed wysuszeniem i tyle. I tak, i tak zaraz muszę związać włosy, gdyż idę ogarniać, muszę wstawić pralki. Muszę wstawić pralki, muszę pościągać to, co jest wyprane. Muszę sypialnię posprzątać, dlatego że maluchy no już za powiedzmy 2 dni, nie wiem, może 2 dni, może, no może w poniedziałek, chyba w poniedziałek, bo w niedzielę jeszcze będzie rodzina po kotkę, więc chyba w poniedziałek maluchy pójdą już na cały dom, tam na dół. Także muszę posprzątać sypialnię, bo tam wiecie, żwirku się trochę nanosiło, wiadomo. Chociaż ja niedawno odkurzałam, no ale po prostu trzeba znowuż odkurzyć, bo żwirek jest i muszę resztę kuwet posprzątać na dole, bo u góry już mam. No i właśnie najważniejsze to te pralki wstawić, bo muszę wyprać to, co tam podczas porodu, wiecie, te ręczniki i tak dalej. Matko jedyna, muszę się do fryzjera jakoś umówić, ale no po prostu nie mam kiedy. No ale może, nie wiem, teraz przed świętami to się już na pewno nie uda, bo na pewno moja fryzjerka nie będzie miała miejsca. To graniczy z cudem. Więc jakoś zaraz po świętach będę musiała się po prostu umówić. Mam nadzieję, że czas mi pozwoli, chociaż teraz ten czas jest taki, że po prostu, wiecie, <laughs> no po prostu nie ma za bardzo tego czasu, ale może się uda jakoś, tylko że wiecie, tak jak mówiłam, to jest 5 godzin. To jest praktycznie cały dzień wyjęty. Także muszę sobie po prostu cały dzień przeznaczyć na taką wizytę u fryzjera. To nie jest takie łatwe. No ale nie wiem, będę musiała, bo widzicie, że już mam Chociaż to nie jest jeszcze aż taki odrost, nie? Jak na 3 miesiące. 3 miesiące nie farbowałam. No, teraz jest 3 miesiące. Dokładnie. Wczoraj było 3 miesiące. No, więc chyba jeszcze jakoś tam ujdzie w tłumie, tylko że ja wiecie, ja tonuję te włosy, nie? No teraz to jest masakra, bo ja nie nałożyłam odżywki żadnej, tonera nie nałożyłam, tylko chciałam wysuszyć i po prostu tyle, nie? No i tak sobie zaraz wiążę. Idę pracować, dopóki mnie nie zmoży, bo na pewno będę miała kryzys w ciągu dnia, na pewno się położę, bo to nie da rady tak. Nawet gdybym, wiecie, nie wiem, ze 3 kawy wypiła, to i tak i tak mnie po prostu zmoży, a chcę zrobić jak najwięcej się da, bo jednak, no bo nie lubię, <laughs> jak nie jest zrobione. Dobra, lecę, kochani, i póki mam siłę, to po prostu robię. Wiecie co, pomimo tego, że pada deszcz, tak cały dzień jest kiszkowo, tak jak wczoraj zresztą, ale słychać już, jak ptaszki śpiewają, wiecie? Już słyszę, że w ogrodzie ptaszki śpiewają i to jest takie fajne. Więc jest nadzieja chyba, <laughs> chociaż już tak wiecie, cały czas czekam na tą wiosnę z utęsknieniem. No ale chyba kiedyś w końcu przyjdzie. No i tak, jest już 17. I powiem Wam, że tak się cieszę, że wczoraj zdecydowałam się upiec tego kurczaka z Biedronki. Ja Wam pokażę, jak on wygląda. On jest z kaszą i z grzybami. O, tak on wygląda. Połowę, Artur tak przeciął, po prostu sobie połowę wzięliśmy, zjedliśmy połowę tego kurczaka. To jest wszystko, co się z niego wytopiło, nie? Ja tutaj nic nie dodawałam. Tak on wygląda. Sorki, bo miałam telefon, <clears throat> pani dzwoniła. No, także tak wygląda ten kurczaczek. I jak ja się cieszę, że ja wczoraj, słuchajcie, go upiekłam, bo ja już dzisiaj nie musiałam po prostu, nie? Ja wiem, że to jest tylko wyjęcie z opakowania, włożenie do naczynia żaroodpornego i wstawienie do piekarnika, ale dzisiaj każda czynność wymaga ode mnie, no nie lada po prostu, słuchajcie, wysiłku, bo nie dość, że no jestem taka, no jak to Artur przyszedł do góry rano, ja brałam prysznic rano, no już było jak ja wstałam, nie, czyli o 10, około 10, no w pół do 10 wstałam.
Przyszedł do mnie i mówi, jak się czujesz? No bo on ze mną, ja mu mówiłam o 3:00, żeby poszedł spać, że ja sobie poradzę, a on mówi, nie, będę z tobą czuwał. No i nie poszedł spać, poszedł razem ze mną. Znaczy on tam poszedł chyba o 5:00, ja za 15 szósta, bo tam jeszcze ogarniałam i tak dalej. No i on mówi, jak się czujesz? Ja mówię, no <laughs> słabo, nie, niewyspana jestem, jestem przeorana. A Artur mówi, a ja się czuję niewyspany, przeorany i jeszcze jakby mi ktoś łopatą w łeb dał. <laughs> Czy tam, nie wiem, czy przejechał ciągnikiem, czy coś takiego powiedział, nie? Także no czujemy się dzisiaj oboje tak samo. No ale słuchajcie, no trochę porobiłam, zjedliśmy tego kurczaka, o 13:10 położyłam się, musiałam się trochę zdrzemnąć, chyba z pół godzinki sobie tak drzemałam tutaj w salonie na kanapie i tak troszeczkę mi lepiej było, ale nie, no jestem dzisiaj dętka. Powiem Wam, że są hodowle, które... No są ludzie, którzy prowadzą hodowlę i jeszcze pracują gdzieś. Albo online z domu, albo na etacie normalnie. Powiem Wam, że ja sobie tego nie wyobrażam. To ja się nie dziwię, że potem ci ludzie zamykają hodowlę, sprzedają koty, odsprzedają, bo rezygnują z tego, dlatego że nie da się robić po prostu kilku rzeczy naraz. No po prostu to jest niemożliwe, wiecie. Ja wiem, że pieniądze, że wszystko, ale tu trzeba wybrać, bo właśnie czy taki zarobek z hodowli, czyli niestały zarobek, niepewny zarobek, bo w jednym czasie coś jest, a w drugim trzeba dołożyć. Niestety to tak wygląda. To nie jest tak, że kotki są cały czas i te kotki się cały czas sprzedają i tak dalej. Nie ma tak. Ja na przykład wczoraj zrobiłam przelew na prawie 5000 złotych, dlatego że kupiłam tonę żwirku, kupiłam karmy, kupiłam inne rzeczy takie potrzebne po prostu, tak? Jakieś nowe podkłady pod te maty, pod kuwety, jakieś nowe kuwety, transporterki trzeba dokupić. Przecież słuchajcie, no to cały czas, wiecie, to są pieniądze, które realnie trzeba mieć i trzeba cały czas inwestować i trzeba nowe rzeczy cały czas dokupywać. Drapaki, wszystko, po prostu wszystko. Wiecie, No, tak jak mówię, raz są te pieniądze, ale nigdy nie wiadomo, kiedy będą następne pieniądze i ile będzie. Dlatego, że nigdy nie wiemy, ile się kociąt urodzi i czy w ogóle będzie ciąża, tak? My nie wiemy tego. To jest... I dlatego ludzie często rezygnują z hodowli na rzecz stałej, pewnej pracy na etacie, dlatego, że hodowla polega na tym, że przede wszystkim to robi się z serduszka, bo naprawdę uwierzcie mi, że to jest niepewny i niestały pieniądz i czasami trzeba dołożyć, a już nie mówię o tym, jak się zdarzy jakaś choroba kota, że trzeba parę tysięcy albo paręnaście tysięcy wywalić na leczenie i też się nie wie, czy się tego kota uratuje, bo różne są sytuacje. Też są i cesarki, bo na przykład przy porodzie coś nie tak i są komplikacje i czasami taką kotkę trzeba kastrować, pomimo tego, że się ją kupiło na przykład za 15 tysięcy złotych, trzeba ją wykastrować, albo na przykład się okazuje, że ta kotka w ogóle dzieci nie może mieć i się wydało 15 tysięcy i trzeba ją wykastrować i sprzedać gdzieś do adopcji za 1500 złotych. Także ja naprawdę się nie dziwię. Ja sobie nie wyobrażam, gdybym ja miała teraz całą noc do 6 rodzić, a rano iść do pracy na 8. Ja jestem wykończona, nie? Ja jestem wykończona. Naprawdę. Ja tu wiecie, tu mogę sobie na to pozwolić, żeby wyglądać tak, jak wyglądam i że mogę się położyć i mogę się zdrzemnąć, tak? I chcę, to coś zrobię, a nie, to mogę sobie spać cały dzień i też jakoś to będzie. Co prawda, no nie mogę sobie za bardzo na to pozwolić, dlatego że jutro o 12 będzie właśnie rodzina po Ines. No ale to wiecie, to jutro posprzątam. Dzisiaj po prostu co zrobiłam? No wzięłam ten, z linki pościągałam. Tu mam ściereczki, zobaczcie, to są moje ściereczki i też jeszcze nie wszystkie z mikrofibry, które wyprałam i ja nimi po prostu czyszczę wszystko, nie? Wiadomo, że tam ręczniki papierowe też używam, ale żeby nie zbankrutować <laughs> na ręcznikach, to po prostu mam te ściereczki i wszystko nimi czyszczę. Także no, wyjęłam z pralki, <clears throat> wyprałam to, co miałam wyprać, pościągałam suche rzeczy. Tam jeszcze miałam taką matę kotków i kocyk i właśnie te ręczniczki i też obiad zjedliśmy i tak wiecie, no wiadomo, że robię to, co muszę zrobić dzisiaj. Takie rzeczy jak kuwety, wszystko, zabawa z kotkami, no Cały czas chodzę do góry patrzeć, czy wszystko jest ok. I ja sobie nie wyobrażam po prostu iść teraz do pracy. No nie, dlatego uwierzcie mi, ja wiem, że... Bo człowiek jakiś czas może pociągnąć, wiecie, tylko że człowiek jest tylko człowiekiem. I nie przeskoczy tego, bo nie jest maszyną. I do pewnego momentu można harować, można się zapracowywać, można nie spać, ale to jest do czasu, bo i tak zdrowie nasze na tym najbardziej ucierpi. Nie coś tam. I można sobie wszystko mówić, wszystko tłumaczyć, że to tylko teraz, że to tylko jakiś czas. Nie. To gdzieś musi wyjść. Bo można przez kilka miesięcy takie coś pociągnąć, ale przychodzi taki moment, że jest po prostu źle i właśnie wtedy trzeba podjąć decyzję, co, czy to, czy to. I uwierzcie mi, że w większości przypadków wygrywa praca stała, dlatego że tak jak powiedziałam, hodowla to nie jest nic pewnego, bo dzisiaj jest, jutro może nie być. Jutro może być totalna kaplica, po prostu porażka. Totalna. Więc no, tak wygląda sytuacja i uwierzcie mi, że ja naprawdę dzisiaj nie wiem, jak ja się nazywam. Ja nie wiem, jak ja się nazywam, bo ja praktycznie dobę nie spałam. Ja spałam w ciągu doby no 4 godziny, można tak powiedzieć, że przespałam może 4 godziny i to też tak na czuju. To też nie był taki pełen sen, więc możecie sobie pomyśleć, jak się czuje człowiek, który, wiecie, spał 4 godziny w ciągu doby. No, tak by się długo nie dało. To po prostu jest nierealne. Dobra, ja idę ułożyć te ściereczki do szafeczki i robię dla Was vlog. O, tyle dzisiaj pożytecznego, że zrobię vlog, to wiecie, to chociaż będę miała poczucie, że chociaż ten vlog <laughs> zmontowałam, nie? No, także lecę. Ginny, co ty za pozycję tutaj uskuteczniasz? Maluchy ci się za plecami pogubiły. No, jest 21. Ja idę spać. Ja wiem, że to jest nie do pomyślenia. Dla mnie też i nie wiem, o której zasnę. Ale idę sobie spać, bo jestem zmęczona, a jutro o 12 mają być państwo po Ines. No, i sobie idziemy spać. Tak? A wy będziecie też grzeczni? Tak. Moje parówki. Parówki. Mama się do was plecami odwróciła. Tak? Mama, co ty wyprawiasz? <laughs> Co ty za gimnastyki tutaj <laughs> na plecach <laughs> przerzuca? Mama mia, co ty wyprawiasz? Ginny, co ty wyprawiasz?
To jest jakiś... Zobacz, pogubił ci się mały tutaj. Masz. No i tam jeszcze teraz znowu za plecami tam masz. Oj, ty śmiechowa jesteś. No, ty jesteś taka śmieszna. Tak. Kto jest taki śmieszny? No. Dobra, nie zakłócam jej. Dobra, koniec tego dobrego. <laughs> Ja wiem, że to jest nie do pomyślenia, żeby o 21 w łóżku już być, ale no powiem Wam, że jeszcze jutro rano, zanim przyjadą ludzie po kotkę, to jeszcze nam się szykuje czyszczenie komina, bo trzeba będzie napalić w piecu, a Artur mówi, że no niestety dobrze by było, żebyśmy rano zdążyli z tym kominem. Więc tak, jeszcze muszę posprzątać, a oni mają być o 12. Jeszcze muszę posprzątać i jeszcze musimy komin wyczyścić. Znaczy Artur, nie? A ja tylko tam, wiecie, muszę obciąć tą kulę, co on tam, ten szruber z taką kulą, co on tam zrzuca z komina. No, bo tam podobno już się zapycha. Ja nie wiem, ten węgiel, który teraz przyszedł, on jest jakiś taki felerny, wiecie, niby, że z kopalni bezpośrednio, niby, że tego, a jeszcze tak się szybko nie brudził komin, ten przewód. No, także widzicie, tak codziennie właśnie coś. Ja myślałam, że jutro na spokojnie sobie wstanę i tam powiedzmy sobie zjem spokojnie śniadanie, o 10 zacznę sprzątać. Wyprawkę już mam gotową, także wszystko mam gotowe, tylko po prostu muszę ogarnąć, nie? No, a tu jednak widzicie, jeszcze tam z godzinę, jak nie więcej, zajmie to czyszczenie komina. Ale no trudno, tak to wygląda. Ja śpię tutaj przy takiej małej lampce, no bo jednak tak wiecie, mam baczenie, nie? Na kojec. Ja przyszłam tutaj, a ona miała, ja jeszcze miałam podkłady, bo wiecie, ona tam jeszcze trochę brudzi. Miałam podkłady na kocyku. Ja przychodzę, a ona siedzi na jednym podkładzie, a kotki są pod drugim, przykryte. O, mój brat do mnie pisze, mój brat jest w szoku, że ja idę spać o tej godzinie. No, bo to jest trochę szok. <laughs> No, także wyobraźcie sobie, że <laughs> ona siedziała sobie i patrzyła na tą górkę, którą utworzyła. Ja nie wiem, jak ona to zrobiła, że ona tak równiutko pod podkład je położyła. Nie mam bladego pojęcia, jak ona to zrobiła. No, ale już zrobiłam teraz kocyk.
No, najważniejsze, że gdzieś tam ich nie wynosi, nie próbuje wynosić. To jest bardzo fajnie, bo raz mi się zdarzyło, ale to pod łóżko tam, znaczy za łóżko, ale jak już zrobiłam tak, żeby nie było możliwości wynoszenia, to mi kotka przestała wynosić, więc no, ale czasami mają takie pomysły, żeby gdzieś je wynieść, bo coś im tam nie pasuje. Różnie jest w hodowlach. Czasami w szufladzie trzeba kotki tam chować, czasami gdzieś tam na dnie w szafie. No różne są sytuacje. No, także kochani, dobranoc. Dziękuję za dzisiaj, za oglądanie dzisiejszego vloga. I dajcie łapkę w górę, będzie mi miło, subskrybujcie. I do zobaczenia. No, mam nadzieję, że jutro. Jutro zobaczymy, co będzie się działo. Będę pewnie, wiecie, zalatana, ale postaram się nagrywać. Także do zobaczenia. Pa, pa.